Cześć, dzisiaj na kanale wymieniamy głośnik w subwooferze w bagażniku w Audi A sześć C siedem Avant. Głośnik Audio System R M S sto sześćdziesiąt watów, dwucewkowy, w połączeniu równoległym impedancja dwa ohmy. Będziemy montowali go do tuby znajdującej się w tym miejscu. Mam tak samo przyszykowane do wygłuszenia tuby maty bitumiczne i piankowe. Przystępujemy do pracy. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanał. Odkręcamy kluczem dziesiątką. Odpinamy kostkę. Głośnik wyjęty. Rozkręcamy teraz tubę. Widać, że było klejone jakimś silikonem. Uszczelniało się. Głośniczek, magnes malutki, jak widzimy. Porównanie głośników. Musimy około centymetr ściąć ten trzpień, e, dociskający głośnik.
Mniej więcej tyle ucięte. Test zrobiony. Jak poza kamerą głośnik działa, więc kontynuuję modyfikację. Zrobimy oklejanie taśmą. Może to jakoś też ten kabel wyciszy, że nie będzie jakoś latało. Poprawi to jakość dźwięku. Może. Tak jak mówię, nie jestem audiofilem. Spróbujemy przykleić mniej więcej to, co tu wymyśliłem.
Głośnik zamontowany, środek wygłuszony. Została mi druga część do wygłuszenia. Przebitka, jak druga strona zrobiona. Mniej więcej wszystko odmierzone. Teraz zrywamy taśmę. Tuba się zrobiła bardzo ciężka po tym wszystkim. Dobrze, będziemy montowali teraz. Weszło. Upgrade subwoofera się zakończył pomyślnie. Jakość dźwięku jest dość dobra. Trzeba sobie tylko powiedzieć, czy te plus minus czterysta złotych jest warte świeczki dla trochę lepszej jakości dźwięku. Ja uważam, że warto. Link do głośnika, tych mat, wszystkiego dam w opisie. W prawym górnym rogu też będzie link do porównania dźwięku z samochodem bez upgrade'u i z upgrade'em. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanał. Cześć!
Not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up, 'cause there will be a day we'll meet again. We'll meet again.